Drodzy Państwo, tak jak mówiłem, przepraszam, mieliśmy drobne problemy techniczne. Tak jak mówiłem, ponownie omówię po prostu harmonogram dzisiejszego spotkania. Będzie on składał się z trzech punktów. W następującej kolejności omówimy tematy. Spotkanie z naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego, który zajmie się tematem bezpieczeństwa w ruchu drogowym, w ruchu kołowym. Puścimy parę filmów, omówimy ten niezwykle ważny dla seniorów temat, aby Państwo czuli się bezpiecznie na drodze i, i, i bezpiecznie z niej korzystali. W dalszej kolejności omówimy temat, o który Państwo sami apelowali i prosili, zarówno podczas rozmów, spotkań ze mną, jak i pozostałymi dzielnicowymi. Jest to temat Jest to temat bezpieczeństwa Państwa wnuków w drodze do szkoły. Temat niezwykle ważny, istotny, być może nieco kontrowersyjny, bo nie dotyczy bezpośrednio Państwa, ale, ale tak jak mówię, jest, jest on poruszony, będzie on poruszony. Na Waszą prośbę. Ja uważam, że to jest świetny pomysł, ponieważ dobro Państwa wnuków, małych dzieci jest, jest najważniejsze. Państwo sami chcieliby potrafić im po prostu pomóc, potrafić nakreślić, na co mają dzieci zwrócić uwagę podczas drogi do szkoły, aby czuć się bezpiecznie, aby bezpiecznie do tej szkoły uczęszczać. Mamy świadomość tego, że dzieciaki miały dłuższą przerwę od szkoły, dłuższą przerwę od uczęszczania do szkoły z powodów, powodów wiadomych, czas pandemii i, i, i tym podobne rzeczy miały wpływ na to, że dzieci uczyły się zdalnie. Teraz jest początek września, wracają do szkoły, także postaramy się omówić ten temat, aby ta droga do szkoły była jak najbezpieczniejsza i, i, i żeby dzieci szczęśliwie z tej szkoły wracały. Trzecim punktem naszego spotkania będzie temat również bieżący, niezwykle aktualny, temat wyjść, Państwa wyjść seniorów na grzyby. Rozpoczął się okres grzybobrania, także myślę, że temat jest niezwykle ważny, aby te wyjścia były, sprawiały Państwu przyjemność i, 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 i dawały satysfakcję, nie, nie powodowały żadnych stresujących sytuacji oraz zagrożeń. Dobrze, drodzy Państwo, także tak jak mówiłem, zgodnie z harmonogramem, punkt pierwszy spotkania jest to spotkanie z naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego, którego serdecznie zapraszam.
Witam Państwa serdecznie. Podkomisarz Tomasz Kaźmierczuk, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu. Chciałbym Państwu przedstawić, może przypomnieć pewnym osobom, pewnym, które może nie znają pewnych zagadnień dotyczących bezpieczeństwa, w szczególności pieszych, zwłaszcza w tym okresie już nadchodzącym, jesiennym, ponieważ już zmrok, jak wiemy, robi się szybciej, dochodzi do, do sytuacji, kiedy są częstsze opady i niekorzystne warunki atmosferyczne, które sprzyjają, można powiedzieć, niewidoczności tych pieszych, którzy poruszają się po naszych drogach. Pamiętajmy o tym, że pieszy jest uczestnikiem ruchu drogowego i zarówno ma pewne obowiązki, jak i ograniczenia, jak również i zasady i uprzywilejowania, które dopuszcza ustawa Prawo o ruchu drogowym, w której opisane są zachowania pieszych, zarówno przy przechodzeniu przez jezdnię, przy poruszaniu się zarówno w obszarze zabudowanym, jak i poza obszarem zabudowanym, warunki korzystania z drogi, ponieważ droga to nie jest tylko jezdnia do poruszania się przez, no, dla pojazdów, ale również i dla rowerzystów, dla pieszych. W chwili obecnej już również dla, daje możliwość nam korzystania z innych urządzeń typu hulajnogi czy innego sprzętu osobistego, transportu osobistego. W tym zagadnieniu chciałbym Państwu przedstawić kilka filmików, które następnie można pokrótce omówić, przedstawiając i wskazując na pewne zagrożenia, na pewne zachowania i sytuacje, które dochodzą bardzo często, ponieważ powiat bolesławiecki ma bardzo duży obszar i bardzo dużo, bardzo dużą rozbudowaną infrastrukturę drogową, po której poruszają się setki, jak nie tysiące samochodów dziennie. Co możemy zauważyć, że na przełomie zaledwie końca roku dwa tysiące szesnastego a końca roku dwa tysiące dwudziestego na terenie powiatu bolesławieckiego zostało zarejestrowanych więcej pojazdów i to ukształtowało się na ponad trzysta sześćdziesiąt procent. Czyli możemy zobaczyć, jak z roku na rok wzrasta liczba pojazdów, no, co jest większym zagrożeniem dla właśnie pieszych, którzy poruszają się po, po, po naszych drogach. Jak również można to zauważyć też po danych statystycznych, które wskazują, że w zeszłym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym, na przejściach dla pieszych zginęło aż pięćdziesiąt procent ofiar śmiertelnych, jakie miało miejsce na terenie powiatu bolesławieckiego. Więc jest to trudna problematyka. Między innymi walcząc z tymi problemami, ustawodawca w roku bieżącym, w czerwcu, zmienił przepisy, które dały również większe prawa pieszym znajdującym się na przejściu Pieszym, którzy przechodzą przez te przejście lub chcą przejść przez te przejście. Jednak pamiętajmy, że pieszy jest uczestnikiem, który jest niechroniony i w każdej sytuacji, kiedy dochodzi do zdarzenia z udziałem takiej osoby, no to szkodę wiadomo ponosi ten pieszy, ponieważ nie jest niczym chroniony, a każde zdarzenie często kończy się, nawet najmniejsze kończy się po prostu z problemem zdrowotnym lub jakimś innym uszczerbkiem na zdrowiu. Przejdę do pierwszego zagadnienia, które generuje nam tak naprawdę bardzo dużo zdarzeń, wypadków może powiedzmy, jak również i kolizji. Część osób z Państwa również jest kierującymi, więc chciałbym przedstawić tutaj nieudzielenie pierwszeństwa w sytuacji skrzyżowania, no i skutkach, jakie, jakie one w następstwie ponoszą.
Mate, oh, I'm so sorry. I thought there was time.
He's just pulled out. I don't have time to stop.
Well, come on, mate. It was a simple mistake.
I know if I was going a bit slower.
Please. I've got my boy in the back.
I'm going too fast. I'm sorry.
Jak można było zauważyć na filmie, zachowanie dwóch kierujących, zarówno jednego, który, który jedzie z drogą z pierwszeństwa i drugiego, który po prostu zbliża się, no i nieostrożnie wjeżdża na to skrzyżowanie. Sam skutek no, jest tragiczny w takim przypadku, ponieważ każde uderzenie boczne powoduje uszczerbek związany z może nie często złamaniem, ale problemami kręgosłupa, miednicy oraz narządów wewnętrznych. Dlatego takie zdarzenia nawet przy mniejszych prędkościach skutkują dużym problemem zdrowotnym w następstwie. Wiadomo, że zbliżając się do skrzyżowania zawsze musimy zachować tą szczególną ostrożność, natomiast każda prędkość podwyższona, powiedzmy jadąc w obszarze zabudowanym siedemdziesiąt, a wiadomo, że mamy ograniczenia do pięćdziesięciu, no to te dwadzieścia kilometrów Możliwości wyhamowania wydłuża nam trasę o jakieś sześćdziesiąt, w zależności od warunków atmosferycznych, do osiemdziesięciu metrów. Więc nawet ten kierujący, tak jak było pokazane tutaj na tym filmiku, nie ma możliwości wyhamowania. Wiadomo, że ta prędkość nie zawsze skutkuje poważniejszym obrażeniem. Natomiast przy zderzeniu już z pieszym, no to już przy prędkości siedemdziesięciu kilometrów na godzinę pieszy ma praktycznie cztery procent szans na przeżycie. W obszarze zabudowanym mamy ograniczenie prędkości przede wszystkim dlatego, że człowiek jest tak skonstruowany, że może przyjąć, powiedzmy, kolokwialnie mówiąc, przeciążenie bliskie czterdziestu kilometrów na godzinę z innym pojazdem, czy to z rowerem, czy z, czy z samochodem, i przy takiej prędkości czterdziestu kilometrów na godzinę ma szansę na przeżycie. Natomiast każda prędkość powyżej czterdziestu kilometrów zmniejsza jego szanse i mówimy tutaj już około siedemdziesięciu kilometrów, no to pieszy praktycznie nie ma szans na, na przeżycie. Chciałbym tu Państwu teraz przedstawić, pokazać jeszcze filmik o elementach odblaskowych i omówić te zagadnienie, które, które właśnie jest, które jest obowiązkowe poza obszarem zabudowanym. Natomiast ja uważam, że każdy poruszający się pieszy, zwłaszcza w godzinach wieczorno-nocnych, powinien zawsze mieć założony gdzieś element taki odblaskowy, ponieważ przy normalnych warunkach atmosferycznych jesteś, kierowca jest w stanie zauważyć dużo szybciej takiego poruszającego się pieszego, natomiast w przypadku, kiedy te warunki są już dużo gorsze, mówimy czy tutaj o mgle, czy opadach deszczu już, czy opadach śniegu, kierujący no niestety nie jest w stanie zauważyć tego pieszego, a zwłaszcza kiedy on jest ubrany jeszcze na czarno, czy, czy w jakiegoś ciemniejszych kolorach. Więc puszczę Państwu filmik i za chwilę go omówimy.
Wraz z nadchodzącą jesienią i zimą pamiętajmy o bezpieczeństwie osób pieszych, które niejednokrotnie poruszają się po drodze bez jakiegokolwiek elementu odblaskowego. Pieszy, który porusza się po ciemnej ulicy, po ciemnej drodze, bez odblasków, tak naprawdę jest niewidoczny. Kierowca jest w stanie zauważyć taką osobę jedynie z odległości dwudziestu metrów. Przypominamy również o ustawowym obowiązku wyposażenia dzieci, które nie ukończyły piętnastego roku życia, w elementy odblaskowe. Chodzi o te dzieci, które poruszają się poza obszarem zabudowanym do szkoły niejednokrotnie bardzo niebezpiecznymi drogami. W momencie, gdy wyposażymy siebie, wyposażymy naszych podopiecznych w elementy odblaskowe, zwiększamy poczucie bezpieczeństwa i pieszego, i kierującego, który może nas zauważyć z odległości już nawet ponad stu pięćdziesięciu metrów.
Po zmroku poza terenem zabudowanym na nieoświetlonej drodze doszło do śmiertelnego potrącenia pieszych.
Nie wszystko zależy od kierowcy. Sam zdecyduj o swoim życiu. Ta historia nie musiała się tak skończyć. Około trzydzieści osiem procent wszystkich ofiar wypadków drogowych w Polsce stanowią piesi. Zadbaj o swoje bezpieczeństwo na drodze. Będąc widocznym, zwiększasz swoje szanse na przeżycie. Daj się zauważyć. Noś obowiązkowe odblaski. Dzięki elementom odblaskowym pieszy
Jak widzimy, każdy taki element odblaskowy, można powiedzieć, zarówno czy to w oświetleniu dodatkowym, które ma sygnalizację błyskową, czy po prostu taki zwykły pasek fluorescencyjny, który, który poprawia naszą widoczność, no, daje możliwość zauważenia pieszego dużo, dużo szybciej, daje możliwość zareagowania przede wszystkim kierującemu, który, który będzie w stanie wyhamować lub zmniejszyć tą prędkość, aby, aby nie doszło gdzieś do, do zagrożenia dla, dla pieszych, którzy poruszają się po naszych drogach. Dlatego do Państwa apeluję przede wszystkim o rozsądek, no i dbanie o swoje bezpieczeństwo i o to właśnie, żeby korzystać z tych elementów, w szczególności, w szczególności w tym okresie, który teraz nadchodzi, nawet w obszarze zabudowanym. Nie trzymajmy się stricte przepisów, które, które nakazują, nakazują wręcz nam. Pamiętajmy o, o dobro naszym, naszych dzieci, naszych rodzin i korzystajmy z tych elementów w czasie korzystania z drogi i przechodzenia zarówno czy przy, przy, przy przejściach, po chodnikach, czy po poboczu i, i myślę, że to ułatwi nam wszystkim, no i zmniejszy to te statystyki, o których na Państwu wcześniej powiedziałem. To wszystko chciałbym podziękować serdecznie i tutaj przekazuję głos koledze do dalszej prezentacji.
Tak więc omówię teraz najważniejsze zagadnienia związane z bezpiecznym, bezpieczną drogą do szkoły Państwa pociech, Państwa wnuków. Na jakie tematy mamy zwrócić szczególną uwagę podczas tej drogi, jak przygotować odpowiednio dziecko do, do poruszania się do szkoły i ze szkoły, tak aby bezpiecznie mogło do niej przyjść oraz bezpiecznie z niej wrócić, bo to jest najważniejsze. Tak więc pierwszym zagadnieniem, na które należy zwrócić uwagę, jest czas. Niewątpliwie czas jest niezwykle istotny, ponieważ żadne wyjście z domu do szkoły nie powinno przebiegać w pośpiechu. Pośpiech jest złym doradcą, drodzy Państwo. Stwarza on sytuacje niebezpieczne, powoduje, że dziecko jest rozkojarzone, dziecku się śpieszy, biegnie na autobus, biegnie do szkoły, potrafi przebiegać przez jezdnię, co jest niezwykle niebezpieczne, jest zabronione. Także na to zwróćmy uwagę, przygotujmy dziecko w taki sposób, sprawmy, aby było gotowe do wyjścia do szkoły pięć minut wcześniej, a nie pięć minut później, ponieważ jest to niezwykle istotne dla bezpieczeństwa dzieci. Drugi temat, na który warto zwrócić uwagę, jest to wybór odpowiedniej drogi do szkoły, drogi bezpiecznej, co nie znaczy drogi krótszej. Często ta bezpieczna droga jest drogą dłuższą, ale warto uświadomić dziecko, że nie należy się śpieszyć. To się oczywiście łączy z pierwszym tematem, który omawiałem. Warto iść głównymi drogami, drogami często uczęszczanymi, drogami, gdzie znajduje się wiele osób. Jest to dla naszych pociech dużo bezpieczniejszy wybór. Pamiętajmy o tym i zwróćmy na to szczególną uwagę. Ja apeluję od razu, miałem powiedzieć o tym troszkę, troszkę później, ale wydaje mi się to niezwykle ważne, aby podczas odprowadzenia dzieci, dziecka, wnuczka do szkoły uczyć go nazw ulic. Dlaczego? O tym powiem troszeczkę później, ale jest to niezwykle istotne. No ale tym, tym tematem zajmiemy się za chwilę. Pamiętajmy jedynie, żeby zwracać uwagę na punkty charakterystyczne po drodze, w której dziecko chodzi. Nazwy ulic też również są ważne. Odpowiedzialne przejścia przez jezdnię, moi drodzy, to, to jest również kolejny ważny temat. Wyłącznie na zielonym świetle, wyłącznie przez pasy możemy uczyć dzieci, wnuków zabawy w stylu zebry. Szukamy zebry na jezdni. Zebra pomoże nam zawsze bezpiecznie przejść przez jezdnię na drugą stronę, co spowoduje, że będziemy, będziemy uczyć dziecka dobrych przyzwyczajeń, dobrych zwyczajów.
Odpowiedni ubiór, ubiór, ten temat pomijamy ze względu na to, że pan naczelnik przedstawił tutaj, myślę, film, który i zwrócił uwagę na, na odblaski, także drodzy Państwo, jeżeli kupujecie wnukom prezenty, warto zwrócić uwagę, żeby ciuchy, ubrania, które, które, które im sprawiacie, miały odpowiednie odblaski, a nie odpowiednie metki. To jest ważne. Dalej, przechodzimy do następnego tematu. No, drodzy Państwo, temat niezwykle ważny, także apeluję tutaj o, o pełne skupienie. Nie pozwalajmy dzieciom rozmawiać z obcymi. Sytuacja, na którą, która, która odbyła się kilkukrotnie w latach poprzednich, mieliśmy takie sytuacje, mieliśmy takie zgłoszenia w powiecie bolesławieckim, gdzie nieznany mężczyzna zaczepiał dzieci, proponował im, aby wsiadły do jego samochodu. Jest multum, jest wiele rzeczy, jakimi może zdecydować, może skusić takie dziecko, prawda? Od elektroniki, od tak zwanych tych słodkości, batonów i tak dalej, poprzez przekonanie dziecka w sposób taki, że zna rodziców, zna znajomych i dlatego też na prośbę rodziców zdecyduje się taki, taki człowiek podwieźć dziecko do domu. Musimy wytłumaczyć wnukom, że są na świecie zarówno dobre osoby, jak i te złe i przyzwyczaić ich, przygotować do tego, aby z tymi złymi no po prostu nie rozmawiały, tak, unikały kontaktów. W jaki sposób to zrobić? Jest pewien algorytm, który, który Państwu przedstawię, jeżeli dziecko, wnuk znalazłby się w takiej sytuacji już zagrażającej bezpośrednio jego zdrowiu i życiu. Czyli punkt pierwszy, nie odpowiadamy na zaczepkę. Zasada nierozmawiania z obcymi, zasada jak najbardziej aktualna, na której dziecko trzeba przygotować. Pamiętajmy o tym, że człowiek dorosły czym dłużej, im dłużej rozmawia z dzieckiem, tym dłuższą, tym większą ma szansę przekonania go do, do określonego zachowania, wywarcia na nim określonych zachowań. Także podstawą jest to, aby unikać w ogóle jakiejkolwiek formy rozmowy. Jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, gdzie nasze dziecko, nasz wnuk zostanie zaczepiony przez nieznaną mu osobę, natychmiast odchodzimy od tej osoby, szukamy jednocześnie osób z tak zwanego, z tak zwanej grupy bezpiecznej, czyli są to nauczyciele, są to rodzice znajomych dziecka, są to policjanci oczywiście, może być to kierowca autobusu szkolnego, może być to inny, inna osoba, najlepiej odprowadzająca w tym momencie dzieci, prawda? Także na to zwróćmy uwagę, taką grupę przedstawmy, taką grupę przedstawmy swoim wnukom. Jest to grupa osób, które z pewnością mogą pomóc.
Co w takiej sytuacji zrobić, jeżeli nie ma osób z wymienionej grupy lub nie ma żadnych osób w miejscu, gdzie nasze dziecko zostało, nasz wnuk został zaczepiony? Natychmiast udajemy się w stronę obiektów, w których znajduje się wiele osób, obiektów tak zwanych bezpiecznych. Są to, na pewno jest to szkoła, tak? Także dziecko powinno wrócić się natychmiast do szkoły, jeżeli się dalej przy niej znajduje. Może to być bank. Pracownicy banków są coraz lepiej wyszkoleni w zakresie bezpieczeństwa, pomagają, potrafią pomóc zarówno Wam, seniorom, jak i Waszym wnukom. Także nie bać się tłumaczyć, czym zajmuje się jednostka banku, ale powiedzieć również, wytłumaczyć wnukom, że tam są osoby godne zaufania, które mogą nam pomóc w takich sytuacjach. Dalej to jest oczywiście Komenda Powiatowa Policji, przynajmniej jeżeli chodzi o nasze miasto, inna jednostka policji. Są to galerie handlowe, gdzie znajduje się wiele osób, sklepy. Mogą podejść dzieci do ochroniarza, mogą podejść do pracownika sklepu, poprosić go o pomoc, powiedzieć krótko, że zostały, zostały zaczepione, że jakaś nieznana osoba, nieznany mężczyzna zaczepia je i potrzebują pomocy. Tak? W takiej sytuacji na pewno ta określona grupa osób, o której mówiliśmy, udzieli odpowiedniej pomocy. Co jeśli dziecko posiada przy sobie telefon? Coraz częściej znajdujemy się w sytuacjach, że dzieci idąc do szkoły w wieku już tam sześciu, siedmiu, ośmiu lat posiadają przy sobie telefony komórkowe. Niezwykle istotne jest, żeby potrafiły z nich korzystać, nie tylko jeżeli chodzi o gry, aplikacje, ale również o na przykład znajomość numerów alarmowych. I do Państwa, jako do seniorów, apeluję, abyście zwrócili im szczególną uwagę, porozmawiali z nimi na temat właśnie numeru alarmowego sto dwanaście. Jest to bardzo prosty do zapamiętania numer, niezwykle istotny, dlatego zwracamy na to szczególną uwagę i pytamy dziecko, czy taką wiedzę posiada na temat tego numeru. Najpierw zawsze w takiej sytuacji zagrożenia dziecko powinno zadzwonić na numer alarmowy sto dwanaście, dopiero w następnej kolejności do rodzica. Dlaczego? Sytuacja bardzo prosta. W momencie, kiedy zadzwoni pod numer alarmowy sto dwanaście, poinformujemy odpowiednie służby, dyspozytor poinformuje odpowiednie służby i dziecko będzie, będzie szybciej znalezione, szybciej udzielimy mu pomocy. Drodzy Państwo, jeszcze podam tylko krótko, w jaki sposób dziecko powinno pod taki numer alarmowy zadzwonić, co powinno powiedzieć, bo to też jest niezwykle istotne. Czyli nazywam się Bartłomiej Sobczyszyn, mam lat tyle i tyle, jestem w Bolesławcu przy szkole i to jest również temat niezwykle istotny. Uczyć dziecko, do jakiej szkoły chodzi, jak się nazywa, jaka jest pełna nazwa szkoły i to, co mówiłem wcześniej, że jeszcze wspomnimy o nazwach ulic.
Bardzo łatwo, bardzo przydatne jest posiadanie takiej wiedzy, jeżeli chodzi o nazwy ulic, drogi, którą się poruszamy, bo dzięki temu dyspozytor wyśle jednostkę policji, patrol policji w miejsce, które zostanie wskazane przez Państwa wnuka. Jeżeli wnuk nie będzie posiadał wiedzy na temat nazwy ulicy, będzie problem z określeniem tego miejsca. Dlatego idąc na spacer, idąc do szkoły, odprowadzając dziecko, wnuka, zwracamy szczególną uwagę na stałe punkty, takie jak banki, takie jak sklepy oraz nazwy ulic. Dobrze, moi drodzy, teraz przejdziemy do tematu kolejnego, tematu bezpiecznego grzybobrania, bezpiecznych wyjść na grzyby. W związku z tym, że powiat bolesławiecki jest powiatem dużym, jest obszarem ogromnym, gęsto zalesionym. W poprzednich latach często dochodziło do sytuacji, kiedy po prostu zostały zgłaszane zaginięcia osób, które wyszły na grzyby, nie potrafiły później się odnaleźć, nie potrafiły wyjść do miejsca, gdzie zaparkowały samochód, nie potrafiły opuścić lasu. Dlaczego? Po prostu były nieprawidłowo przygotowane do, do, do takiego wyjścia. Dlatego ja wymienię kilka punktów, które pomogą Państwu bezpiecznie pójść na grzyby, czerpać z tego przyjemność, radość i, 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 i posiadać same dobre wspomnienia z takiego wyjścia. Punkt pierwszy, czyli informujemy rodzinę lub znajomych, gdzie udajemy się na grzyby, do którego miejsca, od której strony lasu będziemy wchodzić. Niezwykle ważna rzecz, żeby ktoś miał świadomość w razie, przykładowo, jeżeli zapomnimy wziąć telefonu, jeżeli, jeżeli rozładuje nam się bateria, ktoś będzie miał pojęcie, w jakim sektorze, w jakim obszarze szukamy osoby zaginionej. Przed wyjściem obowiązkowo ładujemy telefon. Ładujemy telefon i zabieramy ten telefon ze sobą. To pozwoli nam na namierzenie takiej osoby, pozwoli, na, pozwoli osobie, która, e, która się po prostu zgubi, na poinformowanie odpowiednich służb o miejscu, w którym się znajduje, miejscu, w którym weszła do lasu. To jest niezwykle istotne dla e, jakby skrócenia obszaru naszych poszukiwań i, no, i jak najszybciej pomocy, tak? Prosimy wnuka, aby nauczył korzystać z aplikacji nawigacyjnych. Drodzy Państwo, możemy my również się uczyć od naszych pociech, od naszych wnuków. Nie tylko my możemy im przekazywać wiedzę, ale również oni nam. Świetnie operują telefonami komórkowymi. Dlaczego mieliby nam nie pomóc? Rozmawiajmy z wnukami, przekazujmy im naszą wiedzę, ale korzystajmy również z ich doświadczeń w, w dziedzinie nowych technologii.
Zatrzymujemy auto w miejscu widocznym z drogi, tak? Drodzy Państwo, idziecie na grzyby, pokonujecie całą masę kilometrów, także dodatkowe, dodatkowe metry nie zbawią nas. Weźmy ze sobą coś do jedzenia, weźmy ze sobą elementy odblaskowe, weźmy jakąś latarkę, w razie jakby się jakby pociemniało, musimy mieć, musimy być widoczni. No i drodzy Państwo, nie nosimy ze sobą rzeczy wartościowych, bo nie ma takiej potrzeby, wychodzimy na grzyby, nie zabieramy rzeczy wartościowych, niepotrzebnie później dochodzi do zgubienia takich rzeczy. Następnie, aby je odnaleźć, schodzimy z, ze znanego nam szlaku, ze znanej nam trasy i stwarzamy sobie sytuację niebezpieczną. Drodzy Państwo, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie. Przypominam, że spotkania w ramach programu Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu Senior Online odbywają się w tym samym czasie. Wszyscy policjanci, z, to znaczy wszystkie jednostki na terenie województwa dolnośląskiego odbywają takie spotkania, także można przekazać informacje o tym spotkaniach, o tych spotkaniach swoim znajomym, bliskim. Spotykamy się kolejny raz szóstego grudnia, a więc w Mikołajki. Ja Państwu życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.